Dzień dobry. Dzisiaj go otwieramy. Proszę bardzo. Sami zobaczcie. Taka premka oto. Thundercars. Cats. Thundercats, Thunder Tank to jest akurat. Niestety nie ma kółek, więc nie będzie gumowych. Na chwilę dam, na chwilę dam w to samo miejsce, żeby pokazać Wam, jak to wygląda. Oczywiście Real Riders. Kółeczka powinny by być. No chyba że te takie e, gąsienice są gumowe. To się przekonamy. <clears throat> Dobra, ja za chwilę jadę do babci. Więc trzeba to szybko otworzyć. No, wręcz teraz już jadę. Ale to... Dobra, otwarte. Nie ma gumowych, ale... A to się rusza, zobaczcie. No i tak się prezentuje. Proszę bardzo. No i idzie oczywiście do premek. Czyli tu. I w ogóle ten. Mam farbki. To takie, takie profesjonalne. I patrzcie. One naprawdę bardzo fajnie malują. Zobaczcie. Widzicie te światło? Ja każdego prawie pomalowałem. U McLarena też pomalowałem. Każdego, każdego, kto nie miał światła, pomalowałem. O, czekajcie. Pokażę wam. Z tą ciężarówką mi dobrze wyszły światła. To po pierwsze, a po drugie McLaren skastomowany. A jest tak. Tutaj dodane, tutaj dodane, tutaj dodane, tutaj dodane, tutaj. Jeszcze tutaj na drzwiach. No i w sumie tyle. Pokażę wam na jeszcze jednym. Tak to wygląda. Widzicie? Bardzo fajne. No i to w sumie tyle. To pa! Albo wiecie co, jeszcze wam jednego pokażę. To, który mi tutaj dobrze wyszedł, nie pamiętam już.
Dobra, weźmy po prostu tego. Albo nie, ten brzydko wyszedł. Hmm, jakiegoś, który ładnie wyszedł. O, ta korweta bardzo dobrze wyszła. Ta korweta C osiem R, co nagrywałem. Dzisiaj nawet nagrałem ten filmik. No chyba dobrze mi wyszło, prawda? Bardzo dobrze. Jeszcze dół skustomować muszę, zapomniałem o tym. Jeśli nie wiecie, to mam Springa. I tyle T H. No i to w sumie tyle. Pa, pa, Wituś!